Szanowni Państwo, nazywam się Piotr Tymochowicz. Nagrywam ten materiał z serca Kambodży 28 lipca 2025. Pierwszy dzień, kiedy mamy zawieszenie broni. Mamy nadzieję, że nie chwilowe, mamy nadzieję, że trwałe. Toczą się rozmowy w Malezji premiera Kambodży Hun Maneta oraz premiera, czy występującego w roli premiera Tajlandii Phumtham Wechhajachi. Natomiast mediatorem został no, premier Malezji, to jest ważna postać, bo powiązana z całym ASEANem, czyli Anwar Ibrahim. Jest nadzieja, że znajdą jakieś pokojowe rozwiązanie. Ja natomiast chciałbym się skupić na sprawach polskich, bo może żyję trochę w dżungli, może jestem na końcu świata, ale staram się w miarę obiektywnie obserwować świat polityki polskiej i chciałbym od razu na początku powiedzieć Wam, co mnie niepokoi. Niepokoi mnie dokładnie ta sama strategia amerykańska, której prawdopodobnie Polska ulegnie, która była stosowana, proszę Państwa, i przez Izrael, i była stosowana w Azji. I trzeba, mamy chyba obowiązek o tym powiedzieć. To nie tylko jest szczucie wzajemne na siebie, to nie tylko kłamstwa, jakie wam się opowiada na temat Chin w Polsce i w Europie, ale to jest również zasiewanie takiego strachu, paniki przed Rosją, która rzekomo się zbroi i ma napaść na całą Europę, a w szczególności na Łotwę, pewnie też i Litwę, ale w pierwszej kolejności na Łotwę, bo tam jest przecież duża mniejszość rosyjska, bo już plotki specjalnie są rozprowadzane, proszę Państwa, takie propagandowe typowo plotki, no, że jest planowana wojna i aneksja Łotwy, a potem kto wie, może i Polski, może wojnę z Europą na rok 2027. No proszę Państwa, to jest ta sama taktyka, jaka była stosowana przez Izrael, dlatego uderzenie prewencyjne na Iran. To jest ta sama taktyka, jaką Amerykanie stosowali w Tajlandii przez ostatnie 3 lata, wpajając Tajom, że Kambodża się zbroi, że na pewno w przyszłym roku zamierza zbombardować całą Tajlandię, że to są czerwoni Khmerzy reaktywowani do życia i tym podobne bzdury. To, proszę Państwa, to jest ta sama taktyka. Nie dajcie się zastraszyć, nie ulegajcie propagandzie, bo to jest wyjątkowo wredna propaganda. W Azji chodziło nie o świątynię, nie o spór graniczny, tylko Amerykanom chodziło o hegemonię i absolutny monopol nad Indo-Pacyfikiem, a w szczególności Zatoką Tajską, a w szczególności o port Ream. O to się toczyła wojna, żeby tam się nie pojawiły okręty wojenne chińskie. I też Azjaci budzą się ze snu, proszę Państwa. Azjaci otwierają oczy. Korea Południowa, nowy prezydent Korei Południowej oświadczył, że ma dosyć, że wyprowadzi wojska amerykańskie z kraju. Obudził się Wietnam, który powtórzył to samo, że ma dosyć wojsk amerykańskich. Tajowie jeszcze się nie obudzili, Tajowie jeszcze są dumni z bycia głównym sojusznikiem spoza NATO, głównym sojusznikiem tak zwanym kontraktowym czy traktatowym, wszystko mi jedno, może pomyliłem, ale głównym sojusznikiem spoza NATO. Proszę Państwa, Tajowie zachowują się jak niedowartościowani, zakompleksieni ludzie, którzy na kolana padają przed Amerykanami. Dokładnie tak samo jak Polacy. Większość Polaków też jak usłyszy Trump, Trumpek, czy Trump, czy cokolwiek związanego z trumpizmem, to już odruchowo po prostu pada na kolana, miękną kolana, miękną i zanikają mięśnie, kurwa, nóg, jest klęczenie, jest leżenie plackiem, jest chęć ściskania maciejówki, walenia łbem o posadzkę w pokłonach przed Amerykanami. To jest po prostu obrzydliwe. Dla mnie, patrząc z daleka, to jest obrzydliwe. A gdzie godność narodowa? A gdzie poczucie niezależności? Czy my, Polacy, naprawdę musimy mieć zawsze, kurwa, przepraszam, że to powiem, nad głową jakiegoś wielkiego brata, jakiegoś hegemona, no jak nie Rosja, jak nie zaborcy różni, jak nie czasy komunistyczne, gdzie Rosja była tym wielkim bratem, to teraz my dobrowolnie się oddajemy jako niewolnicy. Jeszcze jesteśmy dumnymi z tego, nie tylko zadowolonymi niewolnikami, jest w psychologii takie pojęcie zadowolony niewolnik, ale jeszcze jesteśmy dumni z tego, że klęcząco walimy łbem o posadzkę wobec Amerykanów. Coś niesamowitego po prostu. No i widzę też pewne podobieństwa szokujące, proszę Państwa, podobieństwa między Taką propagandą narodowo-polską, a propagandą narodowo-izraelską. Obydwie są obrzydliwe, umówmy się. Tak samo jak Polska kiedyś głosiła taki pogląd, że my jesteśmy Chrystusem narodów, wszystko nam się należy, bo cierpieliśmy najbardziej za wszystkie narody i jesteśmy dumni z naszych klęsk. Coś podobnego obserwuję w Izraelu, że na tej kanwie Holokaustu, na tej kanwie tych strat, już obojętnie kto mordował tych Żydów, już obojętnie co się tam stało z ich majątkami, to jednak bazowanie na tym, na tej krzywdzie, na tej potwornej zbrodni niewątpliwie, która miała miejsce, po to, żeby profity finansowe teraz tylko korzystać z profitów finansowych, po to, by zamieniać to na biznes, to powinno być zamknięte. Te drzwi powinny być zamknięte jako drzwi do przeszłości. I oba narody, i Polska, i Izrael, powinny się skupić na przyszłości, a nie na rozdrapywaniu ran i budowaniu fundamentów biznesowych na rozdrapywanych ranach. To jest po prostu obrzydliwe, to jest jak nekrofilia mniej więcej. No dobrze, to tyle. Natomiast z takich ciekawostek chciałbym Państwu powiedzieć, że rząd nie ma na nic czasu, bo rząd robi rekonstrukcję. Oczywiście dokładnie tak robi tę rekonstrukcję, jak Wam objaśniłem w pierwszym specjalnym szkoleniu, że liderzy obecnie, a w szczególności Donald Tusk, niczego nie zrobią, palcem w bucie cholera nie kiwną, jak nie mają na biurku reakcji opinii publicznej. Dlatego nie spodziewajcie się tego, żeby decyzje na temat rekonstrukcji, na temat kwestii kadrowych, osobowych, terminów, żeby to było jasne, żeby to było szybko zrobione i precyzyjnie, ściśle. No nie, oczywiście, że nie, dlatego że premier musi testować, musi zbadać, czy taki, a nie inny ruch spotka się z poparciem społecznym, czy nie. Czyli to będzie dalej rozlazłe, to będzie rozciągnięte w czasie, to będzie niemrawe. Zwróćcie uwagę, proszę Państwa, że odbywa się coś w rodzaju casting na stanowiska teraz. Tak jak trwa, nie wiem, czy wiecie o tym, że zawsze przed wyborami trwa walka na śmierć i życie o miejsca na listach wyborczych. To jest ta jatka naszych rodzimych polityków. Tak teraz trwa festiwal, igrzyska castingu na stanowiska. Kto, jakie, bo tu nie chodzi o pojedyncze osoby, proszę Państwa. Mianując kolejnego ministra, otwieramy drzwi do całych wielkich synekur rodzinnych. Przecież ministerstwa nie są po to, żeby pracować, żeby cokolwiek robić dobrego, tylko ministerstwa są po to, żeby dzielić państwowe pieniądze, wasze podatki, na synekury dla zasłużonych. No po to są te ministerstwa przecież. To jest w ogóle wszystko tragiczne. Na co natomiast rząd, proszę Państwa, na pewno znajduje czas, z pewnością może wszystko odłożyć i tym się zajmuje. Myślicie może, może tak sen z powiek im spędza dobro obywateli. Nie, kochani, w dupach was mają. <laughs> To myślicie może taka pomoc dla niepełnosprawnych, matek, osób niepełnosprawnych, dla nauczycieli może, żeby pensję podwyższyć. <laughs> W dupie mają niepełnosprawnych, w dupach mają mieszkania dla młodych, w dupie mają pomoc socjalną. Natomiast robią wszystko, co mogą dla banków, dla firm farmaceutycznych. Przecież już 2 tygodnie temu uchwalono liczne ułatwienia dla firm farmaceutycznych. A teraz co się pojawiło, proszę Państwa, nowe ustawy dla bardzo ciekawego zawodu w Polsce, proszę Państwa, dla bardzo ciekawej grupy, o której w ogóle prawie się nie wspomina, a nawet ja nie wspominałem. Ale Tymochowicz ma to zamiar nadrobić w najbliższej przyszłości i specjalne programy Wam prezentować na ten temat, na temat arcyciekawej grupy, która właśnie teraz doczekała się uchwalenia nowych ustaw, żeby ułatwić im jeszcze życie. Proszę Państwa, jest taka grupa, która definiuje stopień korupcji państwa, stopień korupcji w rządach. No i tak my się nabijamy z tego w Polsce często i poza, że w Azji jest korupcja niby, że na Ukrainie kwitnie korupcja. Proszę Państwa, Polska jest jednym z najbardziej korupcyjnych państw. Nie ma na świecie takiego państwa bezprawia, jakim jest Polska, jeśli chodzi o cały system prokuratorsko-sądowy. Ale jest ta jedna grupa, która tym bardziej jest papierkiem lakmusowym definiującym korupcję. Proszę Państwa, to jest grupa komorników i syndyków. I właśnie politycy uchwalili nowe ustawy, które mają ułatwić funkcjonowanie komornikom.
Komornikom, czyli jest ogromny też, nie wiem czy wiecie, popyt na komorników i syndyków również. Na przykład uchwalono ułatwienia w drodze do zawodu komorniczego. Będzie szereg ułatwień. <clears throat> Tak a propos, powinno się mówić zawsze komornik sądowy, bo to jest w tym zawarty element propagandy. To ma rzucać ludzi na kolana. Ta nazwa zawsze łącznie występuje. Zważcie, że nie ma w Polsce komorników, są zawsze komornicy sądowi. To ma stworzyć takie wrażenie, że każdy komornik sądowy jest oczywiście elementem represji państwa, jest oczywiście funkcjonariuszem państwowym, funkcjonariuszem, nie wiem, wyższego stopnia propaństwowo działającej grupy. To wszystko jest oczywiście bzdura, bo nigdy Trybunał Konstytucyjny nie uznał komorników za funkcjonariuszy wyższej użyteczności czy funkcjonariuszy państwa, chociaż sami tak bez przerwy siebie określają jako funkcjonariusze państwa. Nie są żadnymi funkcjonariuszami. Każdy komornik prowadzi tak naprawdę własny biznes. Własny biznes. Proszę Państwa, no tak się dziwnie składa, że mam te cholera swoje wiewiórki, że mam tak liczne kontakty, że mam tak liczne znajomości, że też znam, nawet mam zaprzyjaźnionego komornika. W związku z tym opowiem Państwu pewną historię, ale to za moment. No więc komornicy nie tylko mają ułatwioną drogę teraz do swojego zawodu, ale mogą przychodzić na emeryturę, nie wiem czy wiecie, właśnie już tak jest od paru dni, czy tam od dzisiejszego dnia, dopiero kiedy będą mieli 70 lat, żeby mogli spokojnie sobie pracować dłużej. No to jest niesamowite. Niesamowite, dlatego że to jest tak naprawdę prywatny przedsiębiorca, który w świetle prawa ma prawo ograbić was ze wszystkiego. Oczywiście formalnie to nie jest takie proste. Formalnie komornik sądowy musi mieć nakaz, znaczy wyrok sądu. No dobrze. <laughs> No dobrze, ale to może być wyrok nieprawomocny, to może być wyrok pierwszej instancji. Już się uruchamia komornika. Więc tu jest pies pogrzebany, ale nie tylko. Wystarczy nakaz zapłaty. Jeżeli ktoś wystawia nakaz zapłaty, no to uruchamia komornika. Czyli to nie jest tak, że musi być od razu wyrok gotowy. Nie, może być nakaz. Wyrok może być nieprawomocny i musi być, lub może być nakaz zapłaty. No i zapomnijcie o tym, że to jest jakieś działanie Nie wiem, dla jakiegoś dobra społecznego. Proszę Państwa, no mam, co wiem dzięki swojej przyjaźni kilkuletniej z pewnym komornikiem, który, nawiasem mówiąc, którego od wewnątrz jadły pewne wyrzuty sumienia, który był bardzo już w podeszłym wieku, który zdradził mi, jak to wszystko funkcjonowało w Polsce i zdradził mi, jakie miał wyrzuty sumienia pod koniec swojego życia. Proszę Państwa, to jest historia, która domaga się odrębnego serialu. O co w tym wszystkim chodzi? Nie chodzi o to, żeby zwrócić majątki właścicielom. Zapomnijcie, kurwa, o tym. Chodzi o to, proszę Państwa, żeby na przykład za 3000 złotych długu przejąć dom wartości 3 milionów. I to się udaje dzięki komornikom. Chodzi o to, bo kto to jest komornik sądowy? To jest przedstawiciel mafii sądowo-prokuratorsko-komorniczej. Po prostu to jest odrębna gałąź mafii w Polsce, która w świetle prawa legalnie działa po prostu. Chodzi o to, żeby was ograbić. Chodzi o to, żeby za bezcen przejąć wasz majątek. Po to jest syndyk, po to jest nabywca, który czeka już, jest umówiony. Proszę Państwa, jak mi to ten mój znajomy przed śmiercią opowiedział, aha, i 80%, teraz uwaga, zdradzam największą tajemnicę komorniczą w Polsce, proszę Państwa. Uwaga, uwaga. Otóż najwięcej pieniędzy, które zgarniają komornicy oczywiście, często w układzie powiązanym z nabywcą, tak? Bo tu nie chodzi o koszty komornicze, tu chodzi o to, że nabywca za 1/100 ceny coś nabywa, a potem po prostu się dzieli z komornikiem. No to jest chyba oczywiste dla was. To dzieje, powtarzam, to wszystko się dzieje w świetle prawa. Dlaczego? Dlatego, że każda mafia działa skutecznie, jeśli ma powiązania z politykami. A skoro politycy mają w dupie nauczycieli, mają w dupie mieszkalnictwo, mają w dupie niepełnosprawnych, mają w dupie ochronę zdrowia, a odkładają wszystko na bok, żeby się zająć firmami farmaceutycznymi, żeby się zająć komornikami, to na co to wskazuje? Że wszyscy mają powiązania, znaczy, że mają bardzo silne, może nie wszyscy, ale mają bardzo silne powiązania polityczne komornicy. No bo mają, po prostu mają. Dzielą się też tymi pieniędzmi. I teraz uwaga, na czym ta największa tajemnica polega. Każdy Stary Wyga, komornik polski o tym wie i się do tego stosuje. Żeby nie było podejrzeń, żeby nie było śladu, proszę Państwa. 80% zarobków polskich komorników ląduje w Kajmanach, na kontach tajnych w Kajmanach po prostu. I ten proceder trwa kilkadziesiąt lat. Kilkadziesiąt lat. No tak. No nic, no w każdym razie tak to wygląda. Tak to wygląda. Ja jeszcze chciałbym przekazać Państwu na koniec temat, do którego będę wracać w ramach Państwa bezprawia. Chciałbym Wam pokazać przyjemniaczków, którzy postanowili mnie uczynić skrajnie niewiarygodnym, którzy postanowili mnie dobijać do być może końca życia, gnębić prawnie, mimo sytuacji jednoznacznej. Ja powtórzę, zostałem w 100% uniewinniony przez sąd, przez ostatni sąd, który 3 lata prowadził rozprawę. Po pierwsze, nie ma ani jednej osoby pokrzywdzonej. Po drugie, nie ma ani jednego świadka na cokolwiek, co mi się zarzuca. Po trzecie, nie ma ani jednego dowodu, ani jednego dowodu bezpośredniego, bo co to są podrzucone pendrive'y, gdzie nie zdjęto moich odcisków palców? Co to jest, których ja nigdy na oczy nie widziałem? Co to jest, że adres routera? Nie komputerów, tylko routera. Proszę Państwa, to jest cały ciąg zdarzeń. To jest cały ciąg zdarzeń. To są pendrive'y, które jednocześnie podrzucono uchodźcom. I co? I nic. Niewygodnie jest uznać prawomocnie moje uniewinnienie. Więc co zrobił sąd? Jeszcze raz sprowadził, mimo tych 3 lat bardzo drobiazgowego badania, jeszcze raz do sądu pierwszej instancji, żeby przez kolejne 5-10 lat znowu się toczyły procesy, żebym wiecznie był